Czy superfoods to ściema? Prawda o modnych produktach. Czy nasiona chia, jagody goji i spirulina to naprawdę cudowne produkty, które poprawią nasze zdrowie? A może to tylko chwyt marketingowy? W dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czym są superfoods, czy naprawdę działają i czy warto za nie przepłacać. Zapnij pasy, bo dziś odkryjemy prawdę o najmodniejszych produktach spożywczych. Czym są superfoods? Superfoods to termin, który nie ma oficjalnej definicji. Używa się go do opisywania żywności o wysokiej zawartości witamin, minerałów i antyoksydantów. Brzmi świetnie, prawda? Ale czy to naprawdę oznacza, że są lepsze od innych produktów? W rzeczywistości nie istnieją badania naukowe, które potwierdzają, że superfoods działają jak cudowne lekarstwo. Wiele z nich rzeczywiście jest zdrowych, ale nie bardziej niż nasze zwykłe produkty, jak na przykład siemię lniane, buraki czy jagody. Czy wiesz, że polskie borówki mają tyle samo antyoksydantów co egzotyczne jagody goji, a są o połowę tańsze? Marketingowa maszyna superfoods. Firmy spożywcze uwielbiają modne hasła, które sprawiają, że ludzie są gotowi płacić więcej. Jagody acai dziesięć razy droższe niż zwykłe jagody. Nasiona chia kosztują więcej niż siemię lniane, a mają podobne właściwości. Niektóre produkty są sprowadzane z odległych krajów, co dodatkowo podnosi cenę. Ale czy naprawdę warto? Przykład. Spirulina. Superalga bogata w białko. Ale nasze zwykłe jajko ma więcej przyswajalnego białka niż łyżka spiruliny. Quinoa, super zboże z Ameryki Południowej. Ale kasza gryczana ma podobne wartości odżywcze, jest tańsza i bardziej ekologiczna. Czy superfoods mają sens? Czy to znaczy, że superfoods to całkowita ściema? Nie do końca. Są wartościowe, ale nie są magiczne. Można je jeść, ale nie trzeba płacić fortuny. Mamy polskie zamienniki. Marketing robi z nich supergwiazdy, ale dieta powinna być zróżnicowana, nie oparta na jednym produkcie. Podsumowując, superfoods są zdrowe, ale nie lepsze od wielu tradycyjnych produktów. Nie daj się nabrać na marketingowe sztuczki. Co myślisz o superfoods? Masz swoje ulubione? Napisz w komentarzu. Subskrybuj Talerz Pełen Historii, żeby nie przegapić kolejnych ciekawostek o jedzeniu.